Chwilę, czy ksenofobię lepiej leczyć nauką, czy wyrokami sądowymi? Materiał Maćka Knapika, zapraszam.
Drugi młyn był przy ulicy Kosowskiej.
Na początku chodzi o to, by znaleźć tamte miejsca.
W budynku synagogi żydowskiej znajduje się bank.
Jest miejsce, gdzie była synagoga, gdzie teraz jest liceum ogólnokształcące.
Żeby tak dobitnie powiedzieć sobie jeszcze raz, co się w zasadzie stało.
Prawie cała liczba ludności żydowskiej w Sokołowie została tam stracona.
Był krwawy szlak, gdzie Żydzi zostali prowadzeni do pociągów.
Żeby zastanowić się, dlaczego przez lata i nadal ciągle tak mało się o tym mówi.
Bardzo często powtarzają, czemu nam nikt o tym nie powiedział.
Ale nie tu w Warszawie, gdzie ślady getta są widoczne i upamiętniane i dokąd przyjechali odebrać już po raz kolejny nagrody, między innymi z rąk Władysława Bartoszewskiego.
Jest rzeczą naszego honoru i godności, naszego, nie izraelskiego, tylko naszego, wiedzieć o naszej historii.
Ale tam, gdzie mieszkają, w Sokołowie Podlaskim, Czerwińsku czy innych małych miejscowościach, gdzie także dokonał się Holokaust.
Ludzie zapominają o rzeczach, które były, ponieważ myślą, że to ich nie dotyczy.
Lekcja historii na żywo, u siebie, koło domu albo koło szkoły.
Po drodze idąc.
Organizowana przez Forum Dialogu Między Narodami, fundację finansowaną m.in. przez środowiska Żydów amerykańskich i dedykowane do polskiej młodzieży. 4 dni w roku.
Są szkoły, które mówią, nie mamy czasu. To jest dużo czasu w szkole. A są takie, które mówią, świetnie, zapraszamy. I wtedy my wchodzimy do szkoły. Właściwie dokładnie dwóch naszych edukatorów.
Można założyć stronę internetową, odnaleźć cmentarz żydowski, popytać starszych, tych co pamiętają.
Synagoga.
Nakręcić film, napisać przewodnik.
Jestem bardzo wzruszony i to daje mnie nadzieję.
Organizatorom chodzi o to, by młodzież nie miała już ochoty pisać na murach antyżydowskich haseł, by nie śpiewała na stadionach rasistowskich piosenek.
Jest tak, że człowiek młody, zdezorientowany, tu ma swastykę wydatuowaną, a tu składa wieńce na grobach AK.
Bo państwo polskie teoretycznie zwalcza antysemityzm i rasizm, na pewno w głośnych deklaracjach.
To są ludzie moralnie zdegenerowani.
Ale gdy przychodzi co do czego, prokuratura umarza sprawy, tłumacząc, że antysemickie zachowania to albo że swastyka to buddyjski znak słońca i pokoju.
taka tradycja,
Będzie przeprowadzone postępowanie wyjaśniające.
Albo że antyżydowskie okrzyki, takie jak te wzniesione przez kibiców Lecha Poznań, to nic takiego.
Osoby, które te okrzyki wnosiły, nie działały z zamiarem nawoływania do nienawiści.
Podczas gdy sam rzecznik kibiców przyznaje, że doszło do przegięcia.
Jedna z tych przyśpiewek wyjątkowo, wyjątkowo nie pasuje. Mówię o tej, gdzie jest używane słowo Auschwitz.
Może więc rozwiązaniem problemu nie jest prokuratura, nauka historii.
A jak odkryjemy tą przeszłość, to okaże się, że ona wzbogacała nas, wzbogacała naszą przestrzeń.
A i mniej spraw będą mieli prokuratorzy do umarzania. Maciej Knapik, TVN24.